Mam chęć na małe piwko i tańczyć mi się chce, bo ciało czuje disco, choć potrzebuję cię. Piwo moje paliwo, to ono sprawia, że nawet gdy chodzę krzywo, kochanie, nie złość się.
A teraz pozdrowienia od Lucjana Mleczko, który z całego serca pozdrawia swój zespół Megafull. My również dołączamy się do tych pozdrowień.
Sobota wieczór, wszystkie kieliszki w górę.
I ruszyliśmy, zaczęliśmy. Pozdrowienia kropka p l z odrobią humoru startujemy. Oczywiście, jeśli wysłałeś do nas pozdrowienia, zapraszam, oglądaj, usiądź wygodnie, na pewno je usłyszysz. Siema, to jest właśnie mój widz, to jest widz, który dał mi suba już od początku i ona pierwsza odczyta pozdrowienia, ja ci już daję kartki.
Cześć!
I pierwsze polecą, proszę bardzo. To są pierwsze pozdrowienia i lecimy.
Kinga Piecyk. Pozdrawiam wszystkich moich znajomych, przyjaciół oraz rodzinę. Wszystkich legionistów z Łazienkowskiej trzy. Pozdrawiam Mateusza Kurach i moją najlepszą przyjaciółkę Amelię i Dominikę Bielany oraz wasz kanał AMAX T V.
I kolejne pozdrowienia to są pozdrowienia oczywiście od Kikuta. Mamy to oczywiście Kikut, bo nie ma nazwiska, nie ma imienia. Jest po prostu Kikut jak na Facebooku. Kolejne pozdrowienia, proszę cię bardzo.
Kikut, pozdrowienia dla klasy pierwszej W i mój Instagram Q E Lipiński.
Tyle? <laughs> Także wbijajcie na...
Q E Podłoga Lipiński.
<laughs> Jakoś tak. O, wbijajcie.
<laughs> Ja tą rękę.
I kolejne pozdrowienia. I lecimy.
E, od Michał Michu.
Od kogo?
Pozdrowienia dla mojej narzeczonej Weroniki. Pozdrawiam Weronikę.
Ja poproszę pozdrowienia dla super kumpeli Angeli z byłej pracy. P S Angela, mam nadzieję, że w końcu się spotkamy na jakieś lody. Marcin Cichocki pozdrawia.
Razem dosięgniemy gwiazd. Jeszcze jeden taki dzień, jeszcze jedna taka noc.
Pozdrawiam mojego najlepszego przyjaciela Oskara, Ola Kobylińska.
I pozdrawiamy Olę i pozdrawiamy Oskara. <laughs> Kurwa, Oskar, to są pozdrowienia do ciebie. <laughs> Kurwa, jak zawsze. To było dobre, dobra. Ja chciałabym pozdrowić mojego chłopaka Krzyśka, mojego robaczka, Agusia Ruda. Agusia Ruda pozdrawia go z całego serca. My też pozdrawiamy.
Pozdrowienia dla Lakarnuma, naczelnego łowcy pasztetu oraz cząstek arbuza w dyni. I to jest kolejny anonim. Chcę pozdrowić dziewczynę Olegietek, Filip Pawlak. Filip Pawlak pozdrawia, my też pozdrawiamy. Ja chciałabym pozdrowić mojego ukochanego chłopaka Michała oraz moją córeczkę Maję i całą moją rodzinkę Martyna Milczarska. Pozdrawiamy cię, Martynka.
Tylko z tobą pragnę być.
Dobra, mamy kolejne pozdrowienia, lecimy. Dobra, nie ma co.
Czytaj pierwszy.
Nie, ja nie.
No dobra, hej, chciała, chciałabym pozdrowić całą moją ekipę z pracy oraz rodzinę syna w Anglii wraz z żoną i dziećmi, córę w Holandii wraz z chłopakiem oraz córę w Norwegii, całuski od mamci. Zobaczymy się w grudniu oraz pozdrowienia dla was Mariusz, Renata Róg.
Renata Róg, dołączamy się do pozdrowień i lecimy dalej.
Teraz twoja kolej.
Pozdrowienia od Osła i Smoczycy dla Piotrka Szreka i Oli Fiony, anonim. Chciałbym pozdrowić moją najlepszą przyjaciółkę Sylwię Dawidowicz, Agnieszka Księżak. Agnieszka Księżak pozdrawia, my też się dołączamy do pozdrowień. A to się wycinaj, dawaj no. Dobra, słuchamy.
Ja chcę pozdrowić moją miłość życia, Karolcie.
Czekasz na tę jedną chwilę,
Choć mówię jej to codziennie, jest dla mnie największym szczęściem, razem z Oliwcią, jaką mnie, jakie mnie spotkało.
serce jak szalone bije.
Dziękuję i czekam na odcinek z pozdrowieniami. Marcin Chutkowski.
Marcin Chutkowski, dołączamy się do pozdrowień.
Zrozumiałem, po co żyję.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Wiem, że
Także Marcin pozdrawia dwie miłości, swoją Karolinę dziewczynę i swoją córeczkę Oliwcie. Dołączamy się do pozdrowień.
godzina, niech się chwila ta zatrzyma. Moim szczęściem chcę nakarmić calutki świat.
I mamy kolejne pozdrowienia i teraz odczytaj je oczywiście Oskar Barcikowski, to jest kamerzysta numer dwa, lecimy. Oczywiście teraz czytamy już z telefonu, bo nam się kartki skończyły. I lecimy, kolejne pozdrowienia.
Chciałabym pozdrowić Gabrysię. Jest moją najlepszą przyjaciółką, siostrą. Jest jedną z najważniejszych osób. Pomagasz mi, poprawiasz mi dni, słuchasz mnie zawsze. Wspomnienia to nasza przyjaźń. Nasze piękne cztery lata. Jest mi przykro. Piszę do ciebie, bo wiem, że mogę na ciebie liczyć. Mam do ciebie dużo zaufania, bo wiem, że mogę ci zaufać. I wiem, że mogę na ciebie liczyć w każdej sytuacji. Życie jest ciężkie, bardzo i powtarzam to sobie codziennie. Mówię sobie, że lepiej by było, gdyby mnie tu nie było, a ty zawsze mówisz, że bez ciebie nie byłoby to sensu i mówisz, żebym się ogarnęła, bo wiesz, że dam radę.
Długie.
Dziękuję ci za wszystkie sekundy, minuty, godziny, dni i kocham cię najmocniej na świecie, Gabrysia.
Dołączamy się. No, dłuższego nie było.
Szkoda, że nie litanii jeszcze wzięła.
Dłuższego nie było.
Hello Band!
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Elo Benz.
Litanię, kurwa, na...
Elo Ben!
Elo Benz!
Elo Ben!
Witam, proszę pozdrowić Przemysława od mamy Elwiry, Zielona Góra, Elwira Sawi, Elwira Sawicka. Dołączam się do, do pozdrowień i lecimy dalej.
Witam, pozdrawiam Mariusz. A to pozdrowienia dla wszystkich. Pozdrawiam z Janikowa, Kujawsko-Pomorskie, Dawid Wiśniewski.
Elo Benz!
I dołączam. Elo Benz i lecimy dalej.
Elo Ben!
I wiesz.
Elo Benz! Pozdrawiam moją kumpelę, która jest na obczyźnie Mazi. Trzymaj się do miłego. Zobaczenia, pozdrawiam serdecznie.
A może ty chcesz kogoś pozdrowić, co? Może ty chcesz kogoś pozdrowić? Oj, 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 oj. Tak, pozdrawiam wszystkich.
Zepsułeś!
O, świecą się, zobacz. Dobra, zakończamy film oczywiście. W dzisiejszym filmie wystąpili, proszę cię, tutaj do mnie. To jest mój widz, oczywiście ogląda wszystkie moje filmy. Kamerzysta numer dwa.
Dokładnie.
I tam, o, o, no, no. Kamerzysta numer jeden. Jeśli ci się film spodobał, zostaw łapkę w górę pod tym filmem i oczywiście subskrypcję na naszym kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się.
Elo Ben!
Elo,
Elo Ben!
Będziesz miła moja, o mnie śnić. Miłość nas połączy, tak się stanie. Pragnę kochać i kochanym być.